Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa.
Roboty drogowe.
Jest piękny, słoneczny dzień. Peppa z rodziną wybiera się na plac zabaw.
Czy wszyscy gotowi?
Tak, tato świnko.
A więc ruszamy!
Jedziemy na plac zabaw, jedziemy na plac zabaw. <laughs>
Peppa i George bardzo lubią plac zabaw.
Och, dlaczego stoimy?
Na drodze jest korek.
Tatusiu, to jak my się dostaniemy na plac zabaw?
Nie płacz, George. Korek zaraz się skończy.
Stop!
Pan Byk zatrzymał ruch.
Co się stało, panie byku?
Mamy awarię wodociągu.
Woda zalewa drogę.
Tak. Jesteśmy po to, żeby to naprawić.
Długo to potrwa?
Dopóki nie uda się usunąć awarii.
Spychać, spychać!
George lubi spychacze.
Tędy, panie nosorożcu!
Tak jest, szefie.
Pan Byk jest brygadzistą.
Panie byku, czy pan wie, skąd się wzięła woda?
Wypływa z pękniętej rury wodociągowej.
Jak to naprawicie?
Musimy rozkopać drogę.
Jej!
Trzeba zakręcić zawór.
George uwielbia dźwigi.
Dźwig, dźwig!
Usuniemy uszkodzoną rurę. I zamontujemy nową.
Dziękujemy za szybkie usunięcie awarii.
Nie ma sprawy. Pa! Do widzenia!
Ojej, George chciałby zostać z panem Bykiem.
Nie płacz, zaraz będziemy na placu zabaw.
Ustawisz spychacz i żuraw w piaskownicy.
I tak jak pan byk będziesz usuwał awarię wodociągu.
Peppa z rodziną przyjechała na plac zabaw.
Witam wszystkich. Witaj, Peppo.
Edmund Słoń i Richard Królik bawią się w piaskownicy.
Pobawimy się w piaskownicy?
Dobrze. Stop.
Co się stało?
Naprawiamy awarię wodociągu. Ja jestem brygadzistą.
O!
Jak to długo potrwa? Dopóki nie uda się nam usunąć awarii. Cały czas pracujemy. Zasypujcie! I awaria usunięta. Hurra! Hurra!
Peppa, George, pora wracać do domu.
O!
Ojej, George nie chce jeszcze wracać do domu.
Może znowu spotkamy pana byka usuwającego awarię.
Żegnajcie wszyscy! Pa, Peppo!
Peppa i George wypatrują, czy nie widać gdzieś pana byka.
Spychacz, dźwig! Brrm!
Jesteśmy! O!
Pana byka już nie ma.
Pan byk skończył pracę i wrócił do domu.
Spychacz, dźwig! Brum!
Stop!
Och, czy znowu jest awaria wodociągu?
Nie, Peppo, tym razem zepsuł się kabel elektryczny.
Niech pan powie, jak to naprawicie?
Rozkopiemy drogę!
Hurra!
Peppa i George bardzo lubią patrzeć, jak pan byk rozkopuje drogę. Wszyscy lubią patrzeć, jak pan byk rozkopuje drogę.
Postaciom głosów użyczyli Joanna Domańska, Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Zbigniew Kozłowski, Marek Włodarczyk. Reżyseria i udźwiękowienie Krzysztof Nawrot. Wersja polska GMC Studio.